Pierwsze miejsce po raz pierwszy.
180 maluchów z 7 przedszkoli wzięło udział w piątej Olimpiadzie Sportowej Przedszkolaków. 12 maja na stadionie przy ulicy Białogórskiej w trzech konkurencjach lekkoatletycznych rywalizowały dzieci w wieku od 4 do 6 lat.
Punktowane są tylko trzy imprezy z wielu pozostałych, które odbywają się na murawie boiska. Punktowana w tym roku była konkurencja skoków w dal, biegu na 40 metrów oraz rzut piłeczką. Dzieci poza tym mogły bawić się w zamkach dmuchanych, jeździć hulajnogą, jak również skakać na piłkach i sprawdzić swoje umiejętności w hula hop.
Wszystkim dopisuje humor, dzieci są bardzo zadowolone, impreza jest udana mimo takiej niesprzyjającej pogody. Także bardzo się cieszymy, że mogliśmy wziąć udział. I myślę, że się udało i organizatorom, i oby tak dalej.
Do ogólnej punktacji brano pod uwagę 5 najlepszych wyników dziewcząt i chłopców z każdego przedszkola uzyskanych w konkurencjach trójboju lekkoatletycznego. Punkty i miejsca uzyskane przez każde przedszkole miały wymiar jedynie symboliczny, bowiem wszyscy zawodnicy byli zwycięzcami olimpiady. Każdy przedszkolak otrzymał z rąk burmistrza złoty medal, dyplom i nagrodę, a przedszkola wspaniałe puchary i nagrody rzeczowe.
Świetna impreza, integruje i dzieci, i dorosłych. Tutaj jest mnóstwo rodziców, kibiców. No, olimpiada przedszkolaków po prostu, taka z prawdziwego zdarzenia. Jedyna różnica polega chyba tylko na tym, że tutaj każdy uczestnik dostaje złoty medal za sam udział. No, impreza naprawdę znakomita. Cieszę się, że w Bogatyni możemy robić frajdę i naszemu najmłodszemu pokoleniu, i naszym rodzicom, bo widziałem, że tutaj ten doping był taki jak na prawdziwych, takich powiedziałbym profesjonalnych i seniorskich zawodach.
Za każdym razem jest tak samo. To urocza uroczystość, w której dzieci mogą sprawdzić się nie tylko pod względem przygotowania fizycznego, ale również wspaniałej zabawy. Bawią się, współrywalizują, ale przede wszystkim są szczęśliwe, że biorą udział w czymś takim.